Miło przywitać się z Państwem, a witają Dariusz Szpakowski.
Włodzimierz Szaranowicz.
Miło, bo spektakl, który przed nami, zapowiada się niezwykle ciekawie, interesująco. Znakomita atmosfera na trybunach. Chyba potwierdzisz to, Włodku.
Potwierdzę to, a przede wszystkim jeszcze dodam, że obydwa zespoły wystąpią w swoich najsilniejszych składach, a zatem zobaczymy na boisku plejadę gwiazd. To będzie wielkie widowisko, miejmy nadzieję, przez dziewięćdziesiąt minut.
Drużyna gości w tym meczu czuć się będzie pewnie. Przyjechało bowiem tylu kibiców, którzy wspierać będą ich swoim dopingiem.
Mogą być z tego naprawdę dumni, chyba jest ich nawet więcej niż kibiców gospodarzy.
Ma kilka opcji, co zrobi z piłką. Teraz strzela! Sięgnął ją, ale zagrożenie nie minęło. Dobre wyjście dryblingiem z własnego pola karnego, szansa na szybki atak. Jeszcze jeden obrońca i będzie sam na sam z bramkarzem. Przymierzył. Odbija się ten strzał od bramkarza. Bardzo dobrze tam walczył o tę piłkę. Dobrze rozwija się ta akcja. Mają teraz zdecydowaną przewagę w ataku. Piłka cały czas w grze. Ale znakomicie wyprowadził z pola karnego. Przejęli piłkę. Sprytnie oszukał obrońcę. Jest!
Przy jednobramkowym prowadzeniu na pewno nie można cofnąć się do obrony. Mają jeszcze do zagrania przecież drugą połowę spotkania.
Znakomicie wyszli z kontrą i jakże skutecznie zakończyli. Ważne to wejście. Mocne uderzenie! Było blisko, ale niestety.
Mieli, proszę Państwa, znaczną przewagę w posiadaniu piłki w pierwszej połowie, ale nie potrafili tego udowodnić. Pozostaje zatem poczekać na drugą połowę spotkania. Zobaczymy, jak się to wszystko potoczy.
Brawo, skuteczny odbiór. Będzie wrzut zza linii bocznej. Dobry przechwyt przed własnym polem karnym. Odbiór, odbiór blisko bramki. Będzie groźnie. Rozbiegają się partnerzy. Bez zastanowienia.
Ależ był niesamowicie czujny, zatrzymując tę akcję z kontry.
Strata piłki, nie można w ten sposób grać pod własną bramką. Cudownie gol!
Bardzo mądrze, przytomnie, lekko tylko musnął piłkę i skierował ją w dolny róg, właściwie bez wysiłku.
Ach, to jest jego dzień. Drugi gol w jego wykonaniu. Dobre podanie. Ach, jest!
Po prostu niesamowity gol. Mogliśmy dzisiaj obserwować wszystko, co jest najpiękniejsze w futbolu.
To się nazywa kontratak wzorcowy. Mamy bramkę. Ma tam kilku partnerów z przodu. No proszę państwa, kolejny gol. Znowu zaczynam się, powiem szczerze, do tego przyzwyczajać.
Ależ piękny gol! Aż miło było popatrzeć.
Świetnie po przejęciu, szybki kontratak, no i gol. Bardzo ładnie w obronie. Świetnie wyszedł z pola karnego. Ależ ładnie przymierzył. Bramkarz, bardzo pewnie.
Rozpoczyna bramkarz. No proszę Państwa, koniec spotkania, cztery do zera. Zwycięzcy zdeklasowali przegranych.
Dzisiaj to na pewno było wielkie święto bramkarza. Zachował czyste konto, a zarazem jego zespół wygrał.
Kończymy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.